U mnie w Poznaniu nareszcie piękna pogoda i mam nadzieję, że u Was także. Wyszłam na długi spacer z psem. Wróciłam z pomysłem i akcesoriami. Pomysł zrealizowałam natychmiast i wygląda tak, a akcesoria pokażę Wam za momencik. Jeszcze ostatni rzut oka na to, co mi wyszło i tada, tak wyglądają moje zdobycze ze spaceru. Wszystko świeżutkie, jak spod igły, przed chwilą przyniesione. Zanim roślinki zwiędną, zabieram się do roboty. Nie mogłam wybrzydzać, wzięłam to, co akurat było w domu pod ręką, czyli zestaw trzech pudełek z łuby. Do tej pracy zużyłam dwa najmniejsze. Przyda się jeszcze glinka samoutwardzalna oraz jakiś wałek do wałkowania. Film leci, a ja służę kilkoma radami. Jeżeli placek z glinką jest cieniutki, to trawki, które odbijacie, muszą być płaskie. Gdy będą za grube, a ściślej grubsze od glinki, to albo zrobią w niej dziurę, albo się brzydko odbiją. Czyli trawka cieniutki placuszek, a kwiatek koniczyny grubszy placuszek. Placuszek mógł mieć dwa kształty, albo mógł być idealnie okrągły, albo go trzeba było troszkę zniekształcić, tak właśnie artystycznie. Mój naleśniczek zupełnie nie chciał współpracować. Za każdym razem zjeżdżał mi z pudełka, jak tylko go chciałam pokazać. No ale przytrzymałam paluchem, no i w tej chwili przed wysuszeniem wygląda tak. Drugie pudełeczko jest większe, ale żeby praca do siebie pasowała, to postępuję w ten sam sposób. Wałkowanie, odbijanie trawy i zakręcanie boków do góry, żeby nie było widać, że to nie jest kółeczko, tylko taki krzywy placek. Suszę kilka godzin i lakieruję. Bez lakierowania farba albo tym bardziej lazur podczas lakierowania zrobi Wam plamy. Ja pomyślałam, że zarówno pudełka, jak i trawki pomaluję lazurem. Użyłam dwóch kolorów. Dzięki temu cała praca będzie spójna kolorystycznie. Malowanie trawki jest super, bo dzięki wgłębieniom ona maluje się sama. Możecie najpierw pomalować wgłębienia z trawką wodą, a potem to zakroplić lazurem. Albo zrobić tak jak ja, czyli techniką mieszaną, trochę wody, trochę lazuru. Fajnie to wygląda, ponieważ w największych wgłębieniach, tam gdzie była trawka, lazur sam spływa, po prostu się koncentruje i jest tam go więcej, jest ciemniejszy i takie cieniowanie robi się po prostu samo. Ale kolorowe kwiatki, na przykład z dodatkiem żółtego, też prezentują się fajnie. Placuszki zostawiam, niech sobie schną, a ja w tym czasie pomaluję pudełka. Po prostu uwielbiam lazur. Po pierwsze za kolory, a po drugie za jakość. Po pierwsze pięknie maluje drewno, pozostawiając jego rysunek. A co dla mnie bardzo istotne, po wyschnięciu już nie brudzi i nie trzeba go lakierować. Zobaczcie, jak kolory pięknie łączą się ze sobą, po prostu bajka. Kolor można zrobić ciemniejszy, od razu malując mokre w mokre, Ale jeżeli po wyschnięciu zdecydujecie się na pomalowanie kolejnej warstwy, to ok, to też będzie bardzo fajnie wyglądało. Z kolorami trochę pomieszałam. Duże pudełko ma brązową górę i zielony dół, a małe odwrotnie. A z trawkowymi placuszkami praca wygląda tak. Nie jest źle, mogłoby zostać, ale ja bardzo lubię postarzanie, więc pędzel szczecinowy, biała farba akrylowa i jedziemy. Jeżeli pudełko byłoby pomalowane farbą akrylową, to zastosowałabym klasyczną metodę suchego pędzla. Ale ja użyłam mojego ukochanego lazuru, więc teraz mogę delikatnie, na mokro, powierzchnię lekko rozbielić. Biała farba nie ślizga się po powierzchni, ona pięknie wchodzi w strukturę drewna. Wygląda to po prostu przefajnie. Hmm, naszła mnie taka refleksja, że może ktoś z Was jednak nie lubi takiego rozbielania. To okej, może tego nie robić. Tak czy inaczej, lazur jest super. Postarzam także placuszki. W tej pracy użyłam tylko dwóch największych, ale cała reszta przyda mi się do wszystkich letnich prac w tym roku. Właściwie praca gotowa, bo wystarczy ją tylko skleić. Jak zwykle na leniucha, czyli klejem na gorąco. Jeszcze tylko drobiazg, czyli kokardka w wydaniu Turbo Eco. Gotowa praca spacerowa prezentuje się tak. Co prawda to nie jest moje ukochane deku, ale czasami lubię zrobić coś innego. Fajny ten pomysł spacerowy, czy nie fajny? Napiszcie, jak Wam się podoba i czy wykorzystacie. A jak coś nowego zrobicie, to koniecznie pochwalcie się tym na naszej grupie na Facebooku. Grupa nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Zapraszam, jeżeli Was tam jeszcze nie ma. Jak zwykle listę produktów, których używałam w filmie, zamieściłam pod tym wideo. Do zobaczenia.